Sprawa robi się coraz bardziej ciekawa. Właśnie Ferrari na swojej oficjalnej stronie w internecie podało, że zwróciło się w liście z prośbą do FIA, czyli organizatora całego cyklu Formuły 1, o wyjaśnienie sprawy Sebastiana Vettela z ostatniego Grand Prix Brazylii. O co chodzi? Chodzi o to, że na czwartym okrążeniu tegoż pasjonującego wyścigu Sebastian Vettel po kraksie, kiedy uderzony przez Bruno Sennę musiał odrabiać stratę do czołówki i gonić Alonso, miał wyprzedzić kierowcę, dokładnie Jean-Erica Vergne'a z firmy siostry Red Bulla, czyli Toro Rosso, podczas kiedy w tym właśnie rejonie toru była żółta flaga. Żółta flaga nie pozwala na wyprzedzanie innych samochodów. I teraz według BBC, która dość obszernie opisuje całą sprawę, o tyle jest to skomplikowane, że rzeczywiście na zapisach wideo widać, że Sebastian Vettel ma przed sobą mrugające żółte światełka, natomiast redaktorzy BBC sugerują, czy też może delikatnie próbują Sebastiana Vettela usprawiedliwiać, twierdząc, że okrążenie wcześniej, na trzecim okrążeniu, w podobnej sytuacji, kiedy te żółte światełka migały, na poboczu stał sędzia i machał zieloną flagą, a więc zielona flaga umożliwiała mistrzowi świata, aktualnemu mistrzowi świata, wyprzedzenie słabszego rywala. Przypomnijmy, że ten wyścig zakończył się w sposób absolutnie niezwykły, to znaczy Fernando Alonso był na drugim miejscu i przegrał Mistrzostwo Świata do szóstego na mecie w Brazylii Vettela 3 punktami. Gdyby FIA zainteresowała się tym przypadkiem i gdyby uznała, że Sebastian Vettel jednak popełnił wykroczenie, ukarałaby go, co jest zapisane w przepisach, 20-sekundową karą. 20 sekund na mecie oznacza, że Sebastian Vettel spadłby z szóstego miejsca, gwarantującego mu trzeci z rzędu tytuł, na miejsce ósme, dające Mistrzostwo Świata Fernando Alonso o 1 punkt. Także jest się o co bić. Czy jest to fair składanie takiego protestu? Czy tutaj ten duch sportowy jest najważniejszy? No wydaje się jednak, że przepisy są przepisami. Ja osobiście uznałbym, że jeśli uda się sprawdzić, czy tam na poboczu nie stał jakiś człowiek i nie machał zieloną flagą, jeśli te doniesienia BBC się potwierdzą, no to mamy do czynienia z kontrowersyjną sytuacją na samym początku wyścigu, na czwartym okrążeniu z 71. Czy to wypaczyło rywalizację ten manewr? Nie sądzę, żeby akurat ten manewr wypaczył rywalizację, natomiast no, przepisy są przepisami. 20 sekund do tyłu i Sebastian Vettel traci Mistrzostwo Świata. Byłaby to na pewno jedna z najdziwniejszych końcówek sezonu Formuły 1. Przypomnę jeszcze, że FIA ma na dokładnie jeszcze 2 dni na rozstrzygnięcie, czy Sebastian Vettel popełnił jakiś błąd i zostanie ukarany, czy nie. Czyli de facto ma 2 dni do 30 listopada, do piątku, na to, żeby zadecydować, kto jest mistrzem świata. Czy Sebastian Vettel, który przejął już wszystkie laury, czy może jednak Fernando Alonso, który naciskał Ferrari, aby o taki protest się pokusiło. FIA oficjalnie na razie nie potwierdza, czy zajmuje się tą sprawą. Według BBC na pewno tak. Musimy poczekać do piątku. Czy Sebastian Vettel jest jeszcze mistrzem świata, zadecyduje do piątku FIA.